Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mmm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę. Ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, podnoś. O ja cię, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Mmm, jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie. Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy. Lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się. I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okropnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją, jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra.
Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co, też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry.
O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry. No dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie do... Dziewczynka skończyła rysować. Co chcesz zjeść? Ona chce pankejki. Zrobicie? Wszyscy gotowi? Widzę, widzę, nawet babcia. Oj, babciu, czy wszystko w porządku? Nic nie złamałaś? Dobrze, moje ciasto jest już gotowe. Tak czułam, że będę robić moje popisowe pankejki. Zaraz napieczemy stosik. I nakarmimy moją ulubioną wnuczkę. Mmm, co za zapach. Voila, gotowe. Teraz dodamy coś słodkiego, aby dziecku na pewno się spodobało. Mój ulubiony syrop klonowy. Dam go więcej i masełko. A ja zrobię tęczowe pankejki. Mam tu ciasto we wszystkich kolorach tęczy. Oj, niebieski coś się nie leje. Gdzie ty jesteś? Hop, hop. Hop. Ojej, jestem cała w cieście. Wszystko w porządku, nie martwcie się, zaraz to wytrę. Mogę kontynuować pieczenie. Dobra, oto pierwszy placuszek, idealny. Co to za tęcza bez jednorożca? Zgadza się, nijaka. Skończyłam piec. Babciu, co myślisz? Pięknie. Kurczę, nie mogę znaleźć mojego czarnego barwnika. Nie ma go tutaj. Rączka. O, już tu jesteś. I przyniosłeś mój barwnik. Dzięki. Świetnie, dajemy kilka kropel. I gotowe. Teraz nabieram ciasto do strzykawki. Dzięki temu rysowanie jest łatwiejsze. I zrobię przerażającą pajęczynę z pająkami. Cudownie. Mmm, jakie słodziaki. Dekorujemy talerz świeżą krwią, to znaczy syropem truskawkowym. Układamy pajęczyny i moje urocze pająki. Myślę, że to arcydzieło. Wow, Wednesday! To wyszło naprawdę upiornie, to znaczy oryginalnie. Wszyscy gotowi? Kochanie, pospiesz się i spróbuj, póki jest gorące. Okej, co my tu mamy? Jakie wszystko jest piękne. Oj, czy to są prawdziwe pająki? O matko! Nie, to pankejki. Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć. Może smakują lepiej niż wyglądają. Pająki są słodkie i niestraszne, kiedy są jadalne. Pyszka. Co będzie dalej? O, cały stosik pancake'ów z syropem. Mmm, rewelka. Trzeba jak najszybciej ich spróbować. Smaczne, słodkie. Niam, niam. Co będzie następne? Wow, to pancake z jednorożcem. I tęczą.
Wiu, wiu, wiu. Leć, mój jednorożcu, prosto do mojej buzi. To jakaś magia.
All right, all right, all right.
Zwycięstwo należy do jednorożca. Gratulacje. Enid, gratulujemy. Chcę frytki. Zrobicie mi? Jestem taka głodna. Nie musisz się martwić, w kuchni pracują profesjonaliści z doświadczeniem, prawda, babciu? Tak, dokładnie tak. Co się dzieje? Skąd się biorą te obierki? Enid, słońce, możesz być ostrożniejsza. Jestem cała w resztkach ziemniaków. Enid, no nie mogę się na ciebie gniewać, jesteś taka słodka. Pomóc ci? No to daj. Zaraz to zdejmiemy. Zostało tylko troszkę. Proszę. Dzięki, babciu. Teraz pokroję je specjalnym nożem. Zobacz, jakie ładne ziemniaki. Karbowane. <laughs> Wpadłam na szalony pomysł. Chcę zrobić kolorowe frytki. Fajnie, prawda? Będę miała fajne tęczowe frytki. Moja siostra na pewno nigdy wcześniej takich nie widziała. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć je na patelni. Mam patelnię, olej i kuchenkę. Łączymy je i mamy frytkownicę. Ale ekstra. Tak sprawnie mi to idzie, że myślę o zostaniu szefową kuchni. Pasowałaby mi czapka kucharska, na przykład tęczowa. Moje frytki są gotowe. Enid, jesteś taka zdolna. To wyszło naprawdę dobrze. Ja też już smażę ziemniaki. Mam zwykłe frytki, niebarwione, ale też bardzo smaczne. Chrupiące, trudno się powstrzymać. Polejemy je odrobiną keczupu. Mmm, pyszne. Moje frytki też są gotowe. Można je przełożyć na talerz. Teraz je pokolorujemy. Ups, trochę się pobrudziłam. Czarny zdecydowanie mi pasuje, ale nie jestem jeszcze gotowa na nowy styl. Chciałam pomalować na czarno ziemniaki, a nie siebie. Mam prawdziwe frytki z piekła rodem. Teraz pozostało już tylko wykończenie. Voila! Chyba nie myśleliście, że to będą tylko czarne frytki. To pająk Klaus. Kochanie, ziemniaki są gotowe. Spróbuj. Wow! Ale fajne ziemniaczki! Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć, ale już się nie boję. To pajączek z ziemniaków. Jest super pyszny. Nie mogę się zatrzymać. A co my tu mamy? To zwykłe frytki z keczupem, ale też są dobre. Mmm, i to bardzo, bardzo dobre. Niesamowicie dobre.
A to od razu przyciąga uwagę. To tęczowe frytki. Zawsze o takich marzyłam. Mm, nawet moje zęby zmieniły kolor. Najadłam się.
Uh-oh.
Tęczowe frytki wygrywają. Wow, Enid, znowu wygrałaś. Gratulacje, brawo. Dziewczynka już kończy swój rysunek. Co tym razem? Chcę burgera. Super, wszyscy gotowi? Oczywiście, że gotowi. Zrobię najlepszego burgera w życiu mojej wnuczki. Podpiekę bułki. Dodam słodkiego pomidora, pokroję go oczywiście w krążki. I mielone mięso. To bardzo ważne, aby zrobić kotleciki z dobrego mięsa. W porządku. I można zacząć składać. Bułka, zielona świeża sałata, na niej soczysty kotlet, ser, pomidor i przykrywamy to wszystko drugą bułką. Hurra, wszystko gotowe. Oj, daj spokój, Enid, to zwykły burger, nie ekscytuj się tak. Ja też mam pomysł. Te bułeczki wyglądają tak sobie. Zrobię coś smaczniejszego. Pączek. Dodam trochę słodkiego syropu truskawkowego na wierzchu. W moim burgerze najważniejsze będą słodkości. Moja siostra uwielbia wszystko, co kwaśne, słodkie i pyszniutkie. Więc zrobię coś takiego. Słodycze są najważniejsze. Okej, zostało tylko dodać pianki. Mmm, pyszne. Takie apetyczne i słodkie. Żebym tylko sama nie zjadła tej cukrowej bomby. No i kończymy. Mamy to. Okej, moje czarne bułeczki też są gotowe. Teraz położę na nie ser, kotleta z czerwonego mięsa. Więcej sera. No i więcej krwi. Oj, nie, to znaczy keczupu. Tak, tak, keczupu. Dobrze, możemy przykrywać. I nie zapominamy o dodatkach. Chips będzie służyć jako język dla mojego burgerowego potwora. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Nie musicie się go bać, on was nie zje, nie ma nawet buzi. Chcesz zabrać moje żelkowe oczy? Tak bardzo ich chciałam. Dzięki, Rączka. Załatwiłeś mi żelkowe oczy. Tobie też pasują, ale mój burger potrzebuje ich teraz bardziej. Zrobiłam strasznie słodkiego burgera. Jesteśmy gotowe do degustacji. Mmm, burgery wyglądają niesamowicie. Od którego zacząć? Zacznę od tego dziwaka. Jest przezabawny. I bardzo smaczny. Mmm.
Co następne?
Okay.
No właśnie, ten burger wygląda dokładnie tak, jak go narysowałam. Powinien być dobry. Spróbujmy. Fuj! Okropna cebula! Nie będę tego jadła. Babciu, ja przecież nie lubię cebuli. Dobrze. Został ostatni i najbardziej kolorowy. Chciałam z kotletem, ale pianki też są dobre. Mmm, słodkie i pyszne. Nie mogę wybrać, więc zdecyduję wyliczanka. Zwycięzcą jest ten przerażająco dobry burger. Mmm, ma też żelkowe oczy. Tak, to na pewno zwycięzca. Wednesday, gratulacje. Czy to cię cieszy? Wow, no dalej, Wednesday, uśmiechnij się szeroko.
No.
Szkoda, masz na pewno piękny uśmiech. Chcę kakao, zrobicie? Wszyscy są gotowi? Super, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie pyszne i dziewczynce będzie smakowało. Kto zacznie? Zaraz wymieszam w garnku kakao i mleko. Powinno wyjść super pyszne kakałko. Dodamy troszkę czekolady. Mmm. Napój czekoladowy. Moje kakao może być tylko w kubku z moją twarzą. Od razu lepiej. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest numerem jeden.
Oh.
Babciu, naprawdę jesteś najlepsza, ale ja będę miała również dobre kakao. Znalazłam naprawdę pyszne czekoladki, wrzucę je do garnka i oczywiście dodam troszkę cukru. Szczyptę.
Okay.
Ups, sam się wysypał. A teraz otworzę mleko. Ojej, rozlało się. Ale zostało jeszcze troszkę dla kakao.
Okay.
Dobrze, nie mogę zostawić go w białym kolorze. Muszę dodać troszkę niebieskiego, jak niebo. Spójrzcie, jak pięknie. Żółty krem będzie idealnie pasować. Ozdobimy nim szklankę. Dodamy kolorową posypkę. I wlejemy nasze błękitne kakao. Fajnie? Myślę, że jest super. Sis będzie zachwycona. Jeszcze więcej słodyczy i dekoracji. Co o tym sądzicie? Wspaniale. Skończyłam. Rączka, widziałeś ten kolorystyczny koszmarek? Z kim ja tu pracuję? Myślę, że wiesz, jakie ja zrobię kakao. Do mojej ulubionej szklanki wleję ciemne jak ropa kakao. Dodam paskudne ozdoby i robaczki. Ale żelkowe. Nie będę wszystkich straszyć. Gotowe.
Hmm. Skoro wszyscy są gotowi, próbujmy. Kochanie, już czas. Tak, super, jestem gotowa. Wygląda bardzo apetycznie. To kakao jest takie kolorowe. Na pewno zrobiła je Enid. Pyszne. Mmm. A to kakao zrobiła moja ulubiona babcia. Mmm, kakao babci jest zawsze pyszne. Oj, a to znowu Wednesday i jej ulubione czaszki. Spróbujmy. Mmm, żelki z kakao są pyszniutkie.
Okay.
Ale muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram to. Enid znowu